Witam Was serdecznie, to vlog Voice for Poland, Iwet Malczewska-Höfler. Dzisiaj temat, jak być piękną podczas pandemii. Drogie panie, no niestety w tym temacie w dzisiejszych czasach czasem też trzeba zwracać się do panów. No, <laughs> jak jest, tak jest. A więc krąży teraz po internecie taki mem z takim oto napisem. Uczcijmy minutą ciszy te panie, które powiększyły sobie usta za kilka tysięcy złotych i teraz niestety muszą je zakrywać maseczką za 2 złote. No cóż, takie czasy. Pięknie zrobione rzęsy, paznokcie, usta, twarze, włosy, a tu nie ma gdzie iść, nie ma gdzie się pokazać. Za imprezy zakazane, dyskotek praktycznie nie ma. Wyjść nie można, bo wszystko pozamykane w tym lockdownie. No i jak trochę szkoda tych pieniędzy, prawda? No i się okazuje, że trzeba z mężem w domu siedzieć i nie ma się komu podobać. Noż tyle pieniędzy na marne wydane. To jest jeden problem, a drugi, no wszyscy pamiętamy sytuację z wiosny, gdzie wszystkie salony fryzjerskie i kosmetyczne zostały zamknięte. No i teraz na przykład w Austrii jest podobna sytuacja, bo jednak zrobili nam ten lockdown, no i pozamykali znowu fryzjerów i w kosmetyczki. No i tu się dramat zaczyna wielu osób znów, ponieważ no tu się zaczynają odrosty, jak się miała tutaj jakąś sztuczną farbę. Tutaj paznokcie zaczynają odrastać, no trzeba pouzupełniać, no albo się połamią, no i trzeba naprawić. Rzęsy zaczynają te takie doklejane odpadać. No i tak się wygląda, jakby się miało podoklejane pajęcze nóżki. No i co z tym zrobić? Nie ma gdzie iść, nie ma kto naprawić. Jak sobie w tej sytuacji poradzić? No moje drogie panie, moja rada jest bardzo prosta. Mieć naturalne paznokcie, naturalne rzęsy, naturalne włosy, naturalne twarze, naturalne ciała. Wtedy będziecie zupełnie niezależne od żadnych innych osób, od kosmetyczek, od fryzjerów, innych chirurgów plastycznych w ekstremalnych sytuacjach. No i zaoszczędzicie też bardzo dużo pieniędzy. No bo moje drogie, no, jak macie naturalne paznokcie, to możecie sprzątać, przekopać cały ogródek i nawet jak złamie się wam ten paznokieć, to on gratis odrośnie sam. Ten argument, że kobieta jest niezadbana, mając naturalne swoje paznokcie, nie jakieś żelowane, hybrydowane, czy co tam teraz jest takiego modnego, To w ogóle jest nieprawda. No zastanówcie się. Przykryjecie tego paznokcia warstwą jakiegoś plastiku czy czegoś tam. No i macie z głowy, nie widać, czy tam brud jest, czy go nie ma. To jak macie naturalne paznokcie, to widać dokładnie wszystko. Zdradza was absolutnie, czy jesteście czyste, czy brudne. Więc tutaj o zadbaniu, moje drogie, nie ma w ogóle mowy. Możesz być zadbana, nie mając sztucznych paznokci, rzęs, czy ust, czy włosów. Dobrze o tym wiecie, to jest tylko wymówka. No, a nie doklejając sobie rzęs, no to tylko dobrze, nic wam nie będzie się tam wbijało do oczu, spadało i nieestetycznie wyglądało, jak się nie da tego uzupełnić. No tak samo z włosami, jak nie będziecie się farbować na jakiś nienaturalny kolor, którego naturalnie nie macie, no to tak sobie nie będziecie miały odrostów. No i co? No i będziecie piękne. Nawet w pandemii. Wasi mężowie pewnie też bardzo się ucieszą, że już nie będziecie wydawać horrendalnych pieniędzy na właśnie te wszystkie zabiegi. No niekoniecznie upiększające, ale jak się okazuje bardzo utrudniające życie. Kolejną kwestią to jest też sprawa bezpieczeństwa, bo chodzenie do tak wysokokontaktowego zabiegu z fryzjerką albo kosmetyczką, no to nie jest zbyt bezpieczne, prawda? Ja się teraz podczas pandemii nauczyłam męża strzyc. No i co? Kiedyś to było normalne, że to żona robi. No i nauczyłam się. Jak ja się nauczyłam, to wy się też nauczycie na przykład i będzie bezpieczniej. A więc pozdrawiam Was serdecznie, przemyślcie tą kwestię. Cześć!